Siłą najnowszej wystawy Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych w Lesznie jest jej różnorodność. W galeriach w Ratuszu i przy ulicy Leszczyńskich pojawiły się dzieła sztuki różniące się od siebie technikami i treścią. Tym bardziej wystawa powinna zainteresować wielu oglądających. Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych gromadzi dzieła sztuki od momentu powstania, czyli od czterdziestu lat. W magazynach są prace nie tylko artystów z Leszna i regionu, ale także z Polski i zagranicy. W sumie M B W A ma około dwieście pięćdziesiąt dzieł sztuki. Na początku były to prace po plenerach malarskich, a z czasem...
I te prace trafiały także do, do zbiorów Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych poprzez drogą, drogą zakupów, drogą darów. No i tak uzbierała się, myślę, całkiem spora kolekcja. Teraz powoli wracamy do tego, żeby znaleźć alternatywne sposoby pozyskiwania tych prac, bo nie ukrywam, że budżet zakupowy jako taki nie istnieje, nie funkcjonuje, więc musimy być otwarci na takie inne jakieś formy i między innymi na dary od artystów, którzy chociażby mieli u nas w ostatnim czasie wystawy, jak praca, która jest w tle pani Joanny Marcinkowskiej, pan Krzysztof Wosik, którego nie tak dawno gościliśmy w Lesznie, także jedną pracę przekazał.
Niektóre nazwiska autorów prac są uznane w świecie sztuki.
Są to często wykładowcy na uczelni, chociażby poznańskiej, i tak naprawdę gro tych nazwisk przewija się tam jako kadra profesorska, która od lat już szkoli następne pokolenia artystów, więc myślę, że się obronili przez te lata.
Wystawę można zwiedzać do dwudziestego piątego marca.